trzydziestej piątej sesji Rady Miejskiej w Żninie z dnia trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pani Olga Berdyś.
Dzień dobry, jestem.
Pani Maria Błońska.
Dzień dobry, obecna.
Pani Elżbieta Gogola.
Dzień dobry, jestem.
Pani Kazimierz Janczak. Mamy coś tu się przesunęło. Pan Kazimierz Janczak.
Jestem, dzień dobry. Jestem, dzień dobry.
Nie słychać przewodniczącego.
No właśnie, nie ma go na wizji.
Pan Leszek Kowalski.
Jestem, dzień dobry.
Pan Grzegorz Koziełek.
Jestem, dzień dobry.
Pani Halina Krygier.
Dzień dobry, jestem.
Pan Jerzy Krynicki.
Dzień dobry, jestem.
Pan Sławomir Kujawa.
Dzień dobry, jestem.
Pan Andrzej Kurek.
Jestem.
Bardzo duże sprzężenia. Pan Idzi Mądry Usprawiedliwiony. Pani Aleksandra Nowakowska. Pani Alicja Ochudło-Salamon.
Dzień dobry, jestem.
Pan Jacek Orzechowski.
Dzień dobry, jestem.
Pan Piotr Ostrowski.
Dzień dobry, jestem.
Pan Sławomir Ryś. Pan Sławomir Ryś.
Tu, nie? No.
I mamy pana Sławomira, bo nie widzę. Pan Dariusz Samul.
Dzień dobry, jestem.
Pan Bernard Starczewski.
Jestem.
Dziękuję. Pan Robert Szafrański.
Dzień dobry, jestem.
Pan Grzegorz Wesołek.
Dzień dobry, jestem.
Jeszcze raz pan Sławomir Ryś. Czy jest połączony? Dobrze. Tak. Wysoka Rado, otwieram pięćdziesiątą piątą sesję Rady Miejskiej w Żninie, zwołaną na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na ustawową liczbę dwudziestu jeden radnych sesji bierze udział dziewiętnastu radnych, co stanowi dziewięćdziesiąt procent, czyli wystarczająca liczba do podejmowania prawomocnych uchwał zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym. Serdecznie witam panie i panów radnych, pana burmistrza oraz wszystkich oglądających sesję w trybie online.
Sesja została zwołana na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci przez pana burmistrza. W związku z tym przedstawię porządek obrad. Otwarcie sesji, stwierdzenie kworum nastąpiło, przedstawienie porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie zasad udzielania dotacji celowej z budżetu gminy Żnin na dofinansowanie kosztów zakupu i montażu instalacji proekologicznych. Podjęcie uchwały w sprawie zasad udzielenia dotacji celowej z budżetu gminy Żnin na dofinansowanie kosztów budowy przyłączy kanalizacyjnych, przydomowych przepompowni ścieków oraz przydomowych oczyszczalni ścieków. Punkt piąty. Zakończenie. Panie burmistrzu, wszystko co do tego porządku obrad?
Tak, tak, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu trzeciego. E, Uchwała Rady Miejskiej z dnia trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zasad udzielenia dotacji celowej budżetu gminy Żnin na dofinansowanie kosztów zakupu i montażu instalacji proekologicznej. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Żnina. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Proszę, panie burmistrzu.
Dziękuję, panie przewodniczący. Wysoka Rado. Przede wszystkim, panie przewodniczący, bardzo serdecznie dziękuję, że podobnie jak ja, podobnie jak ja też i pan dostrzegł, dostrzegł potrzebę zorganizowania tej sesji nadzwyczajnej, bo rzeczywiście sytuację mamy nadzwyczajną. Ona wynika z wątpliwości Regionalnej Izby Obrachunkowej co do zapisów zarówno projektu uchwały w punkcie trzecim dzisiejszego porządku obrad, jak i w punkcie czwartym. Ja tylko pozwolę sobie zwrócić uwagę, że zarówno projekty uchwał, które były przedkładane Wysokiej Radzie we wcześniejszym terminie, czyli w punkcie trzecim dzisiaj znajdujący się projekt i w punkcie czwartym, uzyskał pozytywną opinię Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów i również te projekty uzyskały wcześniej pozytywną opinię właściwego ministra do spraw rolnictwa. Jak Państwo pamiętacie, obydwa te projekty wzbudziły wątpliwości Regionalnej Izby Obrachunkowej. My oczywiście po analizie prawnej uznaliśmy, że nie będziemy wchodzić tutaj w spór, nie będziemy zaskarżać tej decyzji, tego orzeczenia Regionalnej Izby Obrachunkowej, dlatego że to w sposób oczywisty wydłużyłoby postępowanie w realizacji tych projektów uchwał, a tym samym działałoby na szkodę mieszkańców, czyli mieszkańcy nie mogliby się ubiegać o dofinansowanie do tych rozwiązań ekologicznych. W związku z tym dokonaliśmy stosownych zmian wskazanych przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Oczywiście w ślad za tym też poszły opinie również, ponieważ to te nasze działania wymagały ponownego zwrócenia się i do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów i do właściwego ministra do spraw rolnictwa, żeby zaopiniować Te projekty uchwał, takie opinie również zostały przekazane. Również ze, ze zmianami przez nas wprowadzonymi obydwa podmioty pozytywnie zaopiniowały i przedmiotową uchwałę w, w punkcie trzecim porządku obrad i w punkcie czwartym. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze by chciał zabrać głos?
Poproszę o głos, panie przewodniczący.
Na pewno?
Tak.
Proszę.
Dziękuję. Szanowny panie przewodniczący, Wysoka Rado,
Widzę, że pan Sławomir Ryś dołączył. Prosiłbym go dołączyć do listy obecności.
Tak, jestem. Dzień dobry.
Dziękuję. Powitaj, panie Sławku.
panie burmistrzu. Chciałbym powiedzieć, że w dniu wczorajszym Komisja Ochrony Środowiska na swoim posiedzeniu również zapoznała się ze zmianami wprowadzonymi do obu projektów, bo będę mówił od razu o, o obu projektach. Wszystkie te zmiany jakby są wynikiem uwag, uwag Regionalnej Izby Obrachunkowej i wszystkie uwagi jakby zostały uwzględnione w tych zmianach dotyczących w tych dwóch projektach, więc Komisja Ochrony Środowiska w dniu wczorajszym jednomyślnie pozytywnie zaopiniowała oba projekty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Panie burmistrzu, metodą taką poprawiania uchwał czy eliminowania jak gdyby dwóch głosów, bo jeden głos był Urzędu Miejskiego, urzędników, poparty głosem pana przewodniczącego Komisji Ochrony Środowiska, drugim jest Regionalnej Izby Obrachunkowej, to chcę tylko, żeby do protokołu zostało to dołączone, że jeżeli urząd miał inne zdanie, a Regionalna Izba inne, czyli uchwała nie jest de facto Urzędu Miejskiego, należało w uzasadnieniu przedstawić całą terminologię, w jaki sposób powstała ta uchwała, czyli że w dniu tym i tym była uchwała, która została uchylona, następnie uchylona uchwała została e, poprzez zmiany, jakie wniosła Regionalna Izba Obrachunkowa, ustosunkowane się takie i takie zmiany, w związku z tym podjęto uchwałę po zmianach taką i taką. Dzisiaj ta uchwała z tym uzasadnieniem to tak wygląda, jakby powstała nowa i nigdy byśmy nad nią nie pracowali, tylko dopiero dzisiaj. To jest dla przyszłych pokoleń, gdzie następują jakieś zmiany. Dwa lata temu ta uchwała była dobra, a po dwóch latach jest inna, ale tak się życie zmienia. Ja nie mam tutaj, jak gdyby, żeby nikt, nikt nie odebrał, że znowu jest to coś złego czy nie, ale dla mnie jest to tuszowanie jak gdyby pracy, jaka wynikła nad tą uchwałą i w wyniku tych zmian doszliśmy do tej uchwały, która, no przyjmijmy, że będzie dobra, bo ja nie wiem. I dlatego w uzasadnieniu składam wniosek do protokołu, nie do rady, bo jest mniejszość i wiadomo, że nie będę tu się bawił w to, ale że w uzasadnieniu brakuje tak zwanej chronologii powstawania tej uchwały. Dziękuję bardzo.
Ale czy uchwała musi mieć jakąś chronologię powstawania?
Proszę przystąpić do głosowania.
Pierwsze słyszę, że w, w tym powinna być chronologia jakaś.
Ale nie udzieliłem panu głosu.
No i dobrze.
Pierwszy słyszę. To znaczy byłoby pierwszy. Znaczy no już Szapański.
Chronologię to możemy przedstawić, jak to wygląda.
To? Jak mamy wynik? Dziękuję bardzo. Na głosowaniu po dojściu pana Sławomira Licznika w głosowaniu brało udział dwadzieścia głosów za, piętnaście głosów przeciw, jeden głosów wstrzymujących się cztery. Uchwała przeszła. Dziękuję. Przechodzimy do kolejnego punktu. Uchwała Rady Miejskiej w Żninie z dnia trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zasad udzielania dotacji celowej z budżetu gminy Żnin na dofinansowanie kosztów budowy przyłączy kanalizacyjnych, przydomowych przepompowni ścieków oraz przydomowych oczyszczalni. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Żnina. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Proszę, panie burmistrzu.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja już się odnosiłem w poprzednim wystąpieniu, więc może nie będę się powtarzał.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze by chciał zabrać głos? Dziękuję. Ja mam znowu do protokołu wniesienie tylko. Chciałbym, żeby na piśmie do Biura Rady wpłynęło pismo od Wydziału Finansowego, który przestrzega wydawania środków finansowych budżetu. Na jak, jak będzie rozgraniczanie finansowania przyłączy do domów, gdzie zgodnie z ustawą o finansach publicznych nie może gmina inwestować na terenach prywatnych, tylko na własnych. Chciałbym wiedzieć, na jakiej zasadzie będzie to rozgraniczone, czy jest opinia lub wytyczne takie, że gmina Żnin może ponosić koszty, bo przyłącza jedne będą takie, że ktoś będzie miał do płotu dwa metry, a ktoś może mieć dom pięćdziesiąt metrów od drogi i trzeba będzie taki przyłącz robić. W związku z tym chciałbym wiedzieć, taką opinię bym chciał uzyskać od Wydziału Finansowego do tej uchwały, z tego względu, że dla mnie ona ma wadę, z tego względu, że nie jest określone przyłącze, czy do, tak jak zawsze było, do granicy posiadłości, czy mamy rozumieć, że przyłącze jako składnik stały, przyłącz jest wtedy, gdy zostaje odebrany i jest połączony z domem bezpośrednio do kanalizacji.
To się no co chwilę mówię, no szkoda czasami się odzywać, bo to jest dla mnie rzecz oczywista.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. Proszę przygotować głosowanie.
Przecież zasady są określone.
Znowu słychać?
Głosujecie.
Znowu problem. Pan Kurek i pan Krynicki, jeżeli by mogli. Panie Jurku, gdzie tam? Panie Jurku, może pan powie, jak głosuje, bo nie mamy wyniku.
Ja głosowałem wstrzymujący, ale tutaj nie chce mi to wysłać.
Dobrze, dziękujemy. Udział w głosowaniu brało dwadzieścia osób, głosów za czternaście, głosów przeciwnych jeden, wstrzymujących pięć. Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, że nie ma tego w porządku obrad, ale ja sobie tu pozwolę dwie rzeczy jeszcze powiedzieć dzisiaj, może trzy. Pierwszą rzecz to chciałbym Państwa poinformować, że obiegła nas informacja, że jeden z naszych byłych kolegów radnych zmarł, pan Andrzej Kujawa. W związku z tym no, pochy-, po, pochylmy się nad tym, gdyż śmierć to jest rzeczą bardzo trudną i do nas robi to doznanie, tym bardziej, że to jest kolega, który był radnym. Pan Andrzej Kujawa był osobą dość znaną i osobą dość lubianą, aczkolwiek również był osobą, która była osobą kontrowersyjną, która dodawała pikanterii naszemu samorządowi, nie tylko wtedy, jak był radnym, ale również jak się udzielał społecznie. Chciałbym złożyć rodzinie i wszystkim kondolencje związane z panem Andrzejem Kujawą, z tego względu, że osobiście go znałem, również byłem wtedy przewodniczącym rady, gdy on był radnym. W związku z tym mam jeszcze większą do tego jak gdyby przyzwolenie, żeby złożyć kondolencje rodzinie. Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, zgodnie z artykułem dwadzieścia cztery h ustęp trzy i cztery ustawy z dnia ósmego marca o samorządzie gminy przypominam o złożeniu w dwóch egzemplarzach oświadczeń majątkowych do trzydziestego kwietnia poprzedniego roku wraz z kopią swojego zeznania o wysokości osiągniętego dochodu w roku podatkowym P I T i za rok poprzedni i jego korektami, jeżeli takie nastąpiły. Ostatnią rzeczą, którą chciałem dzisiaj jeszcze zrobić, to chciałbym złożyć życzenia wielkanocne dla mieszkańców gminy Żnin, dla Państwa i na ręce burmistrza, dla Pana burmistrza i pracowników i wszystkich jednostek samorządowych.
gdyż w tych trudnych czasach, gdzie dwa lata nas nękała pandemia, dzisiaj nas nęka pokłosie wojny na Ukrainie. Myślę, że te święta powinny być jednym refleksją, a z drugiej strony odprężeniem od tych trudnych sytuacji, które mimo wszystko wszystkich nas dotykają i na nas wpływają. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu zakończenia. Wysoka Rado, wyczerpaliśmy zaplanowany na dzień dzisiejszy porządek obrad. Serdecznie dziękuję paniom i panom radnym, panu burmistrzowi, wszystkim obecnym za uczestnictwo w pięćdziesiątej piątej sesji Rady Miejskiej w Żninie. Zamykam pięćdziesiątą piątą sesję Rady Miejskiej w Żninie. Dziękuję Państwu za uczestnictwo. Do widzenia.
Do widzenia.
Widzenia.
Dzięki.
Widzenia.
Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Widzenia.